Kolejny bal mistrzów sportu w Sępólnie Krajeńskim wyłonił najlepszych zawodników trenujących w klubie Krajna. Sportowcy, którzy osiągnęli dobre wyniki w minionym dwa tysiące dziewiętnastym roku, otrzymali nagrody i wyróżnienia. W ten sposób władze miasta i klubu starają się uhonorować zawodników, którzy reprezentują ziemię krajeńską na regionalnych, krajowych i międzynarodowych zawodach. Tym razem statuetkę sportowca roku odebrał Dariusz Krakowiak za zdobycie w ubiegłym roku złotego medalu w skoku w dal w halowych Mistrzostwach Świata Masters. Laureat przyznaje, że ze sportem związany jest od wielu lat. Lubi różne dyscypliny, a na co dzień zawsze stawia na trening.
Cieszę się, że zostałem wyróżniony, ponieważ uważam, że zdobycie złotego medalu w Mistrzostwa Świata Mastersów, może to nie są normalne mistrzostwa ale dla starszych osób, ale, ale poziom sportowy jest dość wysoki. Musiałem skoczyć prawie sześć metrów, a mam pięćdziesiąt sześć lat. Także to nie jest takie proste.
W sumie wręczono szesnaście wyróżnień w różnych dyscyplinach. W szczególności doceniono seniorów z sekcji warcabowej, a także podnoszenia ciężarów. Zauważono też osiągnięcia w pływaniu ekstremalnym, żeglarstwie i tenisie stołowym. Nie zabrakło także dobrze zapowiadających się młodych sportowców, którzy do swoich zajęć podchodzą z wielką pasją. Wśród nich znalazł się dwunastoletni Antoni Burkiewicz, dla którego pasją stała się piłka nożna. Dzisiaj gra w klubie Juventus Bydgoszcz, ale nie ukrywa, że chciałby zająć się tym sportem zawodowo.
Najlepsze moim zdaniem jest to, że można pokazać swoje umiejętności i cały czas można pracować nad różnymi elementami. Można dużo czuć radość, też jeśli się przegrywa, to, to jest znak, że coś jest nie tak i trzeba cały czas pracować.
W sporcie liczy się talent i duże zaangażowanie, dlatego ważne jest dostrzeganie umiejętności. Bardzo często sportowa kariera zaczyna się już w szkole podczas zajęć wychowania fizycznego. W klubie sportowym Krajna działa również sekcja podnoszenia ciężarów. To właśnie w niej przed laty swoją karierę rozpoczął olimpijczyk Bartłomiej Bąk. Dzisiaj treningi kontynuują młodzi zawodnicy.
Nasza sekcja cały czas się rozwija. Mamy nowych zawodników stałych, którzy już osiągają coraz lepsze wyniki. Mamy zawodnika, który dzisiaj otrzymał również nagrodę, właśnie brał udział w Mistrzostwach Europy, Mikołaj Paterek, także zajął dziewiąte miejsce. Wiadomo, że jest to też dyscyplina taka, która wymaga bardzo indywidualnego podejścia.
Zmieniająca się na przestrzeni lat infrastruktura i rozbudowa bazy sportowej pozwala na rozwijanie starszych i młodszych zawodników. Ten rok będzie dla Sępólna wyjątkowy, bowiem miasto przygotowuje się do wielkiego sportowego wydarzenia.
W tym roku będziemy mieli Olimpiadę Sportowców Wiejskich w Sępólnie Krajeńskim, Tokio Sępólno dwa tysiące dwadzieścia. Spodziewamy się około dwóch tysięcy uczestników, więc jest to poważne wyzwanie organizacyjne, ale przede wszystkim wielkie święto sportowe.
Myślę, że nasi sportowcy będą chcieli się właśnie u nas tutaj w Sępólnie też i dobrze i godnie zaprezentować.
Sępoleński Klub Sportowy Krajna cały czas czeka na nowych zawodników, którzy chcą trenować, a efektem ich pracy może stać się reprezentowanie klubu w kraju i za granicą.